Trafiła mi się taka jedna drzewna, co już z 10 budek wczoraj obleciała. Co budka to zagląda. Chyba jej ten mech nie odpowiada. Na razie weszła do tej. Zobaczymy, co dalej zrobi. Już wczoraj obleciała 10, może więcej. Się nauczyła zaglądać do nich. No i widocznie mech jej nie odpowiada, zawsze była inna wyściółka. Ale teraz postanowiłem mchem. Widziałem, że tam ogrodowe się trzmiele pokazały, co im utrudnia. Ale teraz mają, no ma możliwość zaglądania do wszystkich budek. Niech sobie dopiero tamtej obok była. Tak sobie ustawiłem ich w waroniach, w krzaku. I czekamy, co będzie dalej. Nie wiem, za chwilę pewno wyjdzie z tej budki. Na razie. Zrobiło się dzisiaj cieplutko. Wczoraj też było bardzo ciepło. I wyszło sporo drzewnych. I zaglądają. Rude z kolei szukają gdzieś takie miejsca w krzakach, w kompoście. Na razie oblatują przy budkach. Jedna próbowała ruda wejść, ale coś jej nie pasowało. I dała sobie spokój. Może jak nie znajdzie nic ciekawego, to zasiedli budkę. Każdy trzmiel ma inaczej. Ziemne to chodzą, szukają w ziemi norek, a te drzewne to zaczynają sobie szukać najpierw od takich właśnie budek. Tylko nie wiem, a tu długo siedzi, coś jej długo nie ma. Może nie mogła znaleźć swoje, może tu już wcześniej była? Ale one takie są, że wyjdzie długo, nie ma, nie ma, nie ma. Nie pokazuje się, a później wychodzi. No do tamtej wszedła, weszła i szybko wyszła. W miarę. A może tą już zasiedliła.
Trudno jest powiedzieć. Już widziałem w kilku budkach. Zaglądała. Być może tu jest dwie, trzy. Trudno ich rozpoznać, bo są jedne większe, drugie mniejsze. Ale z daleka jednakowe. Także no poczekamy chwilę, może za chwilę wyjdzie. Jak nie wyjdzie za chwilę, to znaczy, że tam się zadomowiła. Nie ma. No to zaraz przytnę film, ale może być... O, wyszła będzie. Wraca do budki, czyli oblatuje miejsce, czyli coś może z tego będzie.